Dzień dobry, Jakub Gawron. Zapraszam Państwa na kilka słów a propos pogody na najbliższy tydzień. Dziś w nocy Polska znajdowała się pomiędzy takim rozległym układem niżowym z nadpołudniowej Europy, a wyżami, które obejmują swoim zasięgiem Europę Północną i Wschodnią. Na północy kraju zaznaczała się strefa frontu okluzji i ten front okluzji w najbliższych dniach wciąż gdzieś nad Polską Północną, Zachodnią będzie się zaznaczał. Dziś przewaga zachmurzenia dużego, choć miejscami pojawiać się będą większe przejaśnienia i tak jak widać na mapie, miejscami występujące opady deszczu. Wysoko w górach będą to nawet opady śniegu. Najwięcej opadów dziś na południu Polski, tutaj nawet do około piętnastu milimetrów, ale w rejonie Polski centralnej tych opadów wcale nie tak mało, ponieważ tutaj suma opadów za najbliższe dwanaście godzin około dziesięć milimetrów. Temperatura maksymalna dziś od ośmiu do dziewięciu stopni nad morzem i w obszarach podgórskich, dziewięć stopni również na zachodzie Polski, do piętnastu stopni na północnym wschodzie, w centrum oraz miejscami na południowym zachodzie kraju. Przed nami dość pochmurna noc, co za tym idzie, noc będzie dość ciepła. Poza północnym zachodem, gdzie nieco się rozpogodzi i tutaj temperatura minimalna obniży się nawet do dwóch do trzech stopni Celsjusza, na pozostałym obszarze na ogół powyżej pięciu stopni Celsjusza. W nocy również spodziewamy się opadów deszczu. Strefa tych intensywniejszych opadów deszczu przemieści się nad południowy zachód Polski, nad Dolny Śląsk i Opolszczyznę i tu ponownie w nocy może spaść około piętnastu milimetrów deszczu. Na pozostałym obszarze te opady będą nieco słabsze. Temperatura minimalna najchłodniej, tak jak powiedziałem, na północnym zachodzie, tutaj dwa do trzech stopni Celsjusza, ale na pozostałym obszarze od pięciu do nawet dziewięciu stopni miejscami na południu i w centrum kraju. We wtorek nieco więcej przejaśnień, opady deszczu też będą nieco słabsze, występować mogą miejscami niemal w całym kraju, ale będą to na ogół przelotne opady deszczu. Jedynie na krańcach południowo-zachodnich Dolnego Śląska tych opadów będzie nieco więcej i tu one mogą mieć umiarkowane natężenie, tam suma opadów do około dziesięciu milimetrów. Wysoko w górach dalej prognozowane są słabe opady śniegu. Temperatura maksymalna we wtorek poza obszarami podgórskimi i nadmorskimi, gdzie będzie nieco chłodniej, tam od ośmiu do dziesięciu stopni Celsjusza, na pozostałym obszarze od dziesięciu do piętnastu stopni Celsjusza.
Noc z wtorku na środę pogodna w północno-zachodniej połowie kraju i tutaj też w związku z powyższym nieco chłodniejsza. W południowo-wschodniej połowie kraju z kolei więcej chmur, opady deszczu, okresami intensywniejsze i znów miejscami w centrum na południu kraju tych opadów może być około dziesięć milimetrów. Wysoko w górach opady deszczu ze śniegiem i śniegu. Temperatura minimalna w nocy z wtorku na środę od dwóch do trzech stopni miejscami na północnym zachodzie Polski do siedmiu stopni na południu kraju. W środę będziemy mieli do czynienia z takim dość szybkim przechodzeniem górnego niżu. Ten górny niż spowoduje nam napływ nad Polskę zdecydowanie chłodniejszego powietrza pochodzenia arktycznego. To powietrze obejmie swoim zasięgiem zwłaszcza zachodnią połowę kraju, co też przełoży się nam na zdecydowanie niższe wartości temperatury maksymalnej. Środa będzie najchłodniejszym dniem tygodnia w ciągu najbliższych dni i w całym kraju przewaga zachmurzenia dużego, występujące w całym kraju na szczęście dość słabe opady deszczu, na północy Polski możliwe również jakieś słabe burze. Temperatura maksymalna w zachodniej połowie kraju na ogół poniżej dziesięciu stopni Celsjusza, od siedmiu do ośmiu stopni do około dziewięciu. Nieco cieplej będzie na wschodzie kraju, gdzie to chłodniejsze powietrze nie dotrze, tam od dziesięciu do trzynastu stopni Celsjusza. Od czwartku pogoda zacznie nam się stopniowo poprawiać, coraz więcej pogodnego nieba, coraz mniej opadów i coraz cieplej. W czwartek jeszcze miejscami występujące opady deszczu, zwłaszcza w Polsce południowej i zachodniej. Na pozostałym obszarze tych opadów powinno być już zdecydowanie mniej, a pojawi się coraz więcej słońca. Temperatura maksymalna w czwartek już dwucyfrowa w całym kraju, od czternastu do piętnastu stopni miejscami na południu kraju oraz nad morzem, do nawet siedemnastu stopni na północnym wschodzie i w centrum Polski. W piątek podobna pogoda, opady deszczu występujące jedynie miejscami, a na pozostałym obszarze sporo słońca i temperatura maksymalna jeszcze wyższa niż w czwartek, od piętnastu stopni miejscami na południu Polski do nawet osiemnastu stopni w Polsce zachodniej. Kolejny weekend będzie jeszcze cieplejszy, zwłaszcza sobota zapowiada się bardzo ładnie, jeżeli sprawdzą się tylko prognozy na tak długi okres.
To wygląda na to, że w sobotę właśnie w całym kraju praktycznie dominacja pogodnej pogody, pogodnego nieba i temperatura maksymalna nawet do dwudziestu stopni Celsjusza. Podobnie w niedzielę będzie ciepło nawet do dwudziestu stopni, ale w niedzielę pojawią się już przelotne opady deszczu, miejscami nawet burze, co zwiastować nam będzie zmianę pogody, która czekać nas będzie w kolejnych dniach. Tak jak powiedziałem, no jest to dość odległy termin, więc jest szansa na to, że może ten scenariusz się nie ziści i taka ciepła pogoda, która szykuje się pod koniec tygodnia, zostanie z nami już na dłużej. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę i życzę wszystkim udanego, pięknego tygodnia.